Jest gol! Coś nieprawdopodobnego!
Cześć moi drodzy, witam serdecznie, UBSJ, kanał od gracza dla graczy. Jesteśmy w sejwie Siostrzyczki, czyli trzeci sezon, gdzie prowadzimy Pogoń Szczecin od, no powiedzmy, bezrobotnej menadżerki i Motor Lublin od samego początku, gdzie awansowaliśmy motorem już do Ekstraklasy i oba kluby grają w pucharach europejskich. I właśnie, w ostatnim materiale pokazywałem Wam rozgrywki europejskie, gdzie oba kluby zaprezentowały się, no w miarę na poziomie, ale my tu mamy już kwiecień, więc przewinąłem Wam bardzo dużo, ale chcę Wam końcówkę sezonu pokazać na takim fajnym poziomie. Na zasadzie więcej tych materiałów będzie się teraz pojawiało. Jestem Wam to winny przede wszystkim, ale teraz krótkie podsumowanie tego, co się wydarzyło, dlaczego mamy kwiecień, dlaczego tak zrobiłem, no i przede wszystkim, no, co dzieje się w obu klubach. Mając kwietniowy miesiąc, wiecie już dobrze, że puchary europejskie albo zakończyły się dla polskich klubów, albo jeszcze trwają. W przypadku obu polskich klubów niestety się zakończyły, ale plusem jest to, że oba kluby grały je w pierwszych rundach na prawda, okienku wiosennym, to się tak nazywa, prawda, czyli w 2026 roku jeszcze były rozegrane. Przejdźmy do terminarza. Warto to tutaj porównać, bo Pogoń wygląda bardzo dobrze, ale też w Pogoni poszły duże zmiany. Warto też o tym będzie porozmawiać. Na początku o terminarzu i tego, jak to wyglądało mniej więcej, jak Wy to widzieliście. A widzieliście to gdzieś, prawda, w okolicach tutaj, jak pamiętacie, końca, prawda, najprawdopodobniej gdzieś tutaj to było Walencję, Bayer Leverkusen, Feyenoord. Potem graliśmy z Interem na wyjeździe, udało się osiągnąć 3-3. To był dosyć interesujący mecz, bo w 57 i 77 minucie bramki wyrównujące zdobył Antek Klukowski, czyli totalnie rezerwowy napastnik. No i trafiamy po tych bardzo fajnych meczach na rundę barażową Pogonią Szczecin w Lidze Mistrzów. Potwierdzam, żeby było jasne. Czyli mamy realną szansę na awans do 1/8. Niestety nie udaje się. Bardzo dobre spotkanie rozegraliśmy w Lazio. Nie oszukując się, bramkarz obronił w 52 minucie karnego. Patryk Dziczek wyleciał w 42 na czerwonej, a nam udało się mimo tego na dosyć takiej zachowawczej grze dowieść remis na wyjeździe. Niestety, kiedy Lazio przyjeżdża do nas tydzień później, nie jest walka do samego końca i to jest chyba jakiś może kryzys Pogoni.
W 117 minucie z karnego Luis Alberto strzela nam bramkę w dogrywce. Czy 2 minuty dzieliły, czy 3 minuty dzieliły nas realnie od karnych i takiej szansy pół na pół. Dodatkowo tracimy bramkę 90 plus 3. Więc to Lazio pokazało ten pazur i walkę do końca. No a my niestety odpadamy i wielka szkoda, bo Pogoń miałaby może szansę awansować albo pograć jeszcze w 1/4, ale będąc sprawiedliwym, pomyślałem sobie, kurde, no i tak dużo udało się osiągnąć, bierzemy się w tym momencie za Ligę Polską, mamy tą możliwość. Puchar, ćwierćfinał Pucharu Polski, trafiamy na Sandecję, wygrywamy pewnie 6-0 i tutaj ten kryzys, można powiedzieć, taki Lazio, Jagiellonia, przegraliśmy mecz w Ekstraklasie, potem Lazio został załatany, bo teraz, tak jak widzicie, Pogoń idzie kompletem zwycięstw. Zobaczcie też, że w UEFA Champions League trafiliśmy na Barcelonę i w Szczecinie Barcelona zremisowała 1-1. Antek Klukowski znowu się popisuje i w Lidze Mistrzów strzela swoją trzecią bramkę w 90. minucie. Tak też nie wiem, czy ten napastnik nie będzie coraz częściej wchodził, wprowadzany, prawda, z linii, między innymi tak jako takiego jokera. Tyle spotkań do końca. Raz, dwa, trzy, cztery, osiem, około 9 spotkań ligowych. Teraz gramy ze Śląskiem, ale w półfinale Pucharu Polski trafiamy na Raków, a nasz główny rywal Motor trafia na Lech Poznań w Pucharze Polski, o czym będę zaraz mówił, więc jest bardzo ciekawie, interesująco liga na poziomie. Pogoń wraz z Motorem na przedzie 66-67 punktów. Będzie ta walka najprawdopodobniej do końca. Motor już jako drugi i Pogoń mają przewagę nad trzecim Lechem prawie 10 punktów, 9. Potem Wisła Kraków, Raków, Stal Mielec bardzo wysoko. Tutaj w ogóle jest kolejka aż do 32 punktów tutaj do Wisły Płock. Legia słabo, ale teraz wygrywa z Lechem, więc no też troszkę się odbudują. Wszystko zależy też jak Raków, Stal Mielec i Wisła Kraków, która bardzo dobrze jak na Beniaminka sobie radzi. Na samym dole GKS Tychy, Puszcza i Lechia. Przejdźmy też do transferów, bo w Pogoni Szczecin sporo się tego zmieniło. Przede wszystkim w połowie sezonu może to być też efekt właśnie tego rewanżu z Lazio, że odeszło nam kilku zawodników, a kilku zostało sprowadzonych. Przyznaję, niestety popełniłem jeden błąd. Nie wyskautowałem do samego końca zawodnika, ściągnąłem go za grube pieniądze i teraz prowadzę terapię nad nim, żeby przestał mieć wredną cechę. No ale zaraz to o tym Wam opowiem, bo nie lubię przyznawać się do błędów, a niestety mi się też zdarzają. Transfer był robiony chyba bardziej w przypływie emocji.
Kto odszedł, kto przyszedł, już Wam pokazuję. Transfery z klubu w ostatnich dniach to, moi drodzy, za 6,5 tysiąca, za 6,5 miliona, 7 będę mógł osiągnąć. Odchodzi nasz główny napastnik, czyli Wacław Sejk, który no fajnie przysłużył się w Pogoni. 26 meczy i 19 meczy, 20 bramek łącznie w samej lidze, więcej łącznie. Fajnie go tu było widzieć, no ale jeżeli dostajemy, my go ściągamy za dwie bańki, on chce odchodzić do Sunderlandu, wyciągamy za niego 7, no to nie jest jakiś bardzo tragiczny transfer. On w Sunderlandzie na razie gra tam z ławki, strzelił 3 bramki, więc no sądzę, że będzie miał swoją szansę, a trzymanie zawodnika pazurami na siłę, gdzie mam możliwość ściągnięcia optymalnych zmienników, nawet lepszych, jest, tak jak wiecie, czasami bezsensowne. Drugim zawodnikiem, który odchodzi od nas i to też jest poważna strata, jest Leo Borges. Borges jako główny boczny obrońca lewy u mnie odchodzi do Arabii Saudyjskiej, która daje za niego też 6,5 miliona, więc dwa transfery o łącznym zysku 13 baniek. No i on też, dogadałem się z nim, że przyjmę ofertę o takim koszcie, przyjąłem i odchodzi. No i smuteczek, bo odszedł Igor Strzałek, 4,3 bańki. Niestety nie udało się osiągnąć więcej, ale życzę Igorowi jak najlepiej, bo nie dość, że miał debiut w reprezentacji za mojej kadencji, udało się go ściągnąć od Legii, ze Stali Mielec wypożyczonej. No i niech tam gra w tym Eintrachcie, niech on się, prawda, tam edukuje. Odchodzi też Michał Szpilak, ale to jest taki transfer wewnątrzligowy do Cracovii, nie zamierzam go trzymać, ważne, żeby pograł. Strawopoulos, Grek, obrońca, wypożyczony do Heraklesu. No i tak naprawdę z wielkich transferów wyjściowych tyle. Warto powiedzieć o tych, no jeszcze Racji wypożyczony do Strongheadu po to, aby grał, a inwestujemy w Polaków. Warto powiedzieć o transferach i o transferze jednym nietrafionym. Znaczy, czy nietrafionym to może tak niekoniecznie, ale na pewno transfer, który będzie mnie bolał troszkę i będę nad tym ubolewał. Nokwi, czyli mój pseudonim nadany tutaj, jest to konkretnie Christian Nokwi Hylenson z Ajaxu Amsterdam, moi drodzy, i ma niestety nieznienawidzoną przeze mnie cechę, boi się meczów o dużą stawkę. Obecnie przechodzi kurację, <laughs> ja to tak nazywam, bo jest na treningu mentoringowym z zawodnikami, którzy są zdeterminowani i profesjonalni, czyli tak ma ułożone i którzy mają tutaj zielone wykrzykniki, po to, żeby on nauczył się może w ich towarzystwie albo przestał mieć chociaż to cechę. Zobaczymy, czy się uda. Na razie jest pod ich opieką.
No i z tymi zdeterminowanymi zawodnikami będzie się trenował. Na razie całkiem dobre wejście w ligę. 5 meczy, 2 asysty, nota lekko poniżej siódemki. W Lidze Mistrzów troszkę lepiej, ale już w Lidze Mistrzów nie gramy. No, na razie wdraża się 22 lata. Mam nadzieję, że będzie dobrze służył. No i mam nadzieję, że uda się go wyedukować. Zresztą na razie przejdźmy do reszty transferów. Gaston Benedetti za darmo ściągnięty, więc tak naprawdę sprzedajemy Borgesa za 6 baniek, a ściągamy lewego Argentyńczyka, 25-latka za darmo. Determinacja mu rośnie, była na poziomie 9, fajnie, że rośnie. No i między innymi dobrze się spisuje, stabilna forma, dobrze gra, nie mam do niego żadnego ale, trochę asyst, no nie asystuje, ale bardziej gra jako obrońca, więc nie oszukujmy się, ta lewa strona nie będzie już taka szałowa jak z Borgesem, ale może za kilka meczy, za pół sezonu on złapie rytm i będzie wiedział, jak grać, na to liczę. I ten dobry transfer, który znacie z Heerenveen, jeżeli widzieliście Golden Left Save, Thiago Borbas ściągnięty za grosze, bo dosłownie za banieczkę, z groszami, z Brazyliana tutaj, prawda, z tego klubu i już w 6 meczach 7 bramek w lidze, więc no sorry, no to jest udany transfer. On jakby taką średnią utrzymał, to jeszcze by walczył o króla strzelców. Kapitalny transfer i jak na razie spisuje się super, wysunięty napastnik, idealna pozycja dla niego, on na pewno będzie tutaj grał, mam nadzieję, że uda się go utrzymać jak najdłużej. No i ściągnięty młodzian Luis Filipe, też fajnie się wpasował, 19-latek Brazylijczyk, jak na razie dużo zagranicznych, ale tak to wygląda, że Pogoń niestety inwestuje w zagranicznych po to, żeby odnaleźć się w rynku, prawda, na rynku i w Lidze Mistrzów. Benedikt Hollenbach zaczął strzelać bramki, jeżeli ktoś się martwił, bo był taki przykład, że dużo nie strzelał. Pogoń wygląda dobrze, ale Pogoń jest bardzo, bardzo dużo się interesują zawodnikami Pogoni i są to kluby naprawdę topowe. O niektórych będę chciał walczyć, bo nie chcę sprzedawać Walkwista, 29-letniego kapitana mojego, Johanssona, o bramkarza też nie chcę sprzedawać, więc ich na pewno będę chciał zatrzymać. No, zobaczymy, co wyjdzie. Na razie walczymy o jak największe sukcesy dla Pogoni Szczecin, ale słowo było takie, że Pogoń Szczecin po tym sezonie menadżerka jest otwarta już na propozycje z większych klubów, to znaczy, jeżeli nie zdobędę żadnego tytułu Pogonią, Pucharu Polski bądź ligi, zabierze mi to Motor bądź, nie wiem, inny klub, no to, moi drodzy, pani Klaudia odchodzi z Pogoni, staje się bezrobotnym menadżerem i coś tam sobie znajdzie. Ale jeżeli zdobędziemy, no to po sezonie po prostu, jeżeli będą propozycje, ktoś nam zaproponuje przejście, no to będziemy się tam udawali. Na razie prowadzimy Pogoń, wprowadzamy młodzież, bo młodzież jest fajna w Pogoni. Często jest wprowadzana, mimo tego, że widzicie tutaj może mniej Polaków, to sporo tych juniorów gra i tak naprawdę wymogi juniorskie już zostały spełnione przeze mnie Bo tak jak żeby Wam udowodnić, proszę, w 26 meczach 0 minut wymaganych. Wymogi juniorskie zostały spełnione prawie 8 kolejek przed meczem. Przejdźmy teraz do Motoru Lublin. Tam też sensacyjnie, też było ciekawie, też było grubo i można powiedzieć, że naprawdę Motor Lublin w swoim drugim sezonie w Ekstraklasie pokazuje pazur i naprawdę taki pazur, że no Pogoń mogła się ich bać, bo Motor Lublin prowadził tutaj przez jakiś czas na pierwszym miejscu, teraz też na pierwszym miejscu i gdyby nie ostatnio remis u siebie z Legią Warszawa, no to można by było powiedzieć, że będzie liderował, ale na razie wymieniają się z Pogonią i uciekają reszcie stawki. Jak wyszło w Lidze Europy? Bo Motor grał w Lidze Europy i trzeba przyznać, grał z dużym sukcesem, bo grał tutaj ze Slavią Praga remis na wyjeździe 4-4, z Go Ahead mecz, który widzieliście w listopadzie, wygrana 1-0. No i potem mieliśmy jeszcze z Monaco u siebie 2-2, więc nie było tak źle. Przegraliśmy na wyjeździe z Beneficą, ale wygraliśmy, zremisowaliśmy z Union Berlin. Tak zakończyliśmy fazę ligową i była to faza Ligi Europy, która dawała nam baraż. Przegraliśmy na wyjeździe 1-0 z Fenno Zvezno. Wygraliśmy mecz 3-2 u siebie i doszło do rzutów karnych, które przegraliśmy. No niestety. Smutek, bo nie strzelił na sam koniec Rein, nasz Torben, nasz środkowy pomocnik. No szkoda, no. Był taki żal o to, można powiedzieć. I ta porażka troszkę tak, można powiedzieć, chłopaków podłamała, ale morale potem od razu zostały poprawione, bo 3-0 z Jagiellonią, 3-0 z Ruchem w Pucharze i jak na razie idziemy dobrze, teraz mała zadyszka z Legią, ale w Pucharze, półfinale Pucharu Polski trafiamy na Lech. Te mecze pucharowe Wam pokażę, Lech i Raków, czyli oba kluby. No i jak na razie transferowo wygląda to tutaj też dobrze. Więc oba europejskie kluby, oba polskie kluby grały na arenach europejskich na wiosnę, że tak się mówi, więc można było zobaczyć w lutym mecze polskich klubów. Mi się zdaje, że fajny sukces, podniesie to na pewno renomę ligi i być może da nam więcej punktów. Miejmy to nadzieję, bo fajnie gra prowadzi się ten motorek do jeszcze większych sukcesów. Transfery w motorze zostały przeprowadzone, ale Najważniejsze jest to, że transfery jeszcze są przeprowadzane. Obecnie za darmo ściągamy Kacpra Orzechowskiego z Lecha Poznań, 19-letniego obrońcę, który ma nam robić ten limit młodzieżowca. Jedyna wada to podatność na kontuzję, ale sądzę, że będziemy go tutaj trenowali tak, żeby on jednak nie był aż tak bardzo podatny, więc powinno być dobrze. I z Ajaxu Amsterdam ściągamy za darmo po sezonie, na razie wypożyczonego. Mamy Tristana Gojera, bardzo fajny prawy obrońca, dzięki temu prawy, lewy, dzięki temu mam konkurencję na pozycjach i ten Holender będzie robił mi głębię składu, a także między innymi konkurencję. Zarabia spore pieniądze, ale nie oszukujmy się, będzie nas na to stać, dlatego że trochę zarobiliśmy. Negocjujemy z Michałem Mrozem, to młodziutki zawodnik z ruchu, jest, no, że tak powiem, sprawdzany przez nas. No i przychodzi młodziutki napastnik ze Znicza, po to, aby jeszcze bardziej, że tak powiem, dodać sobie juniorów do, prawda, Motoru Lublin. Co do transferów, które wydarzyły się, no to w ostatnich dniach nic tutaj takich wielkich rzeczy się nie działo, poza tym, że w styczniu odszedł Marcel Zyla, definitywnie nie łapał się do składu już, więc postanowiłem go puścić za nieduże pieniądze, odszedł sobie do Oviedo, do hiszpańskiego i tam sobie obecnie gra, a my tak naprawdę ściągnęliśmy kilku młodych zawodników w październiku, którzy nawet zagraniczni łapią się powoli do składu, gdzieś tam przegryzając się. Skład wygląda całkiem stabilnie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej, ale muszę Wam powiedzieć na sam koniec też bardzo ciekawą niespodziankę, bo tak przeglądałem sobie ostatnio skrzynkę, newsy i tutaj pozamykam tylko 31, drugi zamykam, 31 była ta informacja. Mamy, słuchajcie, wiadomość, że 50 największych młodych talentów w futbolu na świecie i na miejscu 33 bramkarz Motoru Lublin Kerem, jak on się tam dokładnie nazywa? Edytuj przydomek, Kerem Matsusili, Turek, 18-letni, wielką gwiazdą przyszłą piłki nożnej, 33 miejsce, więc niezła topka. Już interesuje się nim FC Porto, ale nie oszukuję, on ma klauzurę 13 baniek, ja go mniej niż 5-6 postaram się nie puścić po to, żeby to był naprawdę zarobek, a między innymi dlatego, że ja za niego też dałem pełną bańkę z Bura Sportu z tureckiego. Jak na razie kapitalny bramkarz, chociaż miał takie tendencje do tego, żeby w każdym meczu puścić bramkę. Na szczęście moi napastnicy zawsze strzelali więcej, więc jest ok. Ale tak jak widzicie, cechy kapitalne. Jeżeli ktoś by chciał sobie tego bramkarza ściągać, no to Bura Sport jest od samego początku w grze, tak jak widzicie, o możliwość ściągnięcia go. Sądzę, że nieduże pieniądze. No i trafił do Motoru Lublin, więc miejsce 33 dla niego. To też fajne wyróżnienie, że mamy. Ja pierwszy raz w sumie mam po którymś sezonie młody talent w swoim klubie, przeważnie polską ligą, którą prowadzę, i to jest miła taka niespodzianka. Tak też, tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że dosyć szeroko Wam opowiedziałem o tym, co się wydarzyło, bo wydaje mi się, że prowadzenie tych obu klubów jest wielką przyjemnością i co najważniejsze, Motor Lublin, menadżerka pani Zuzanna zostaje w Motorze na pewno do piątego sezonu, czyli jeszcze dwa sezony na pewno prowadzenia. Potem zobaczymy, co wyjdzie. Może Motor będzie dalej prowadzony po to, żeby zdominować ligę, a tamta druga, że tak powiem, siostrzyczka będzie latała po Europie, szukała swojej kariery. Na razie bawimy się dwoma menadżerami, dominujemy Ligę Polską, drugi sezon już. No i co? No i bawimy się dobrze, a Was zapraszam już na następny odcinek, gdzie zmierzymy się w Pucharze Polski, Pogoń z Rakowem, a Motor z Lechem. Do zobaczenia. Na razie, hej!